Proszę powiedzieć, jakie jest stanowisko po dzisiejszym spotkaniu z przedstawicielami szpitala?
W ogóle co się stało, panie starosto?
Co ustaliliście na tym spotkaniu w ramach... Tak, proszę.
Spotkaliśmy się z częścią ordynatorów, gdzie starosta zgorzelecki, czyli ja, zaproponowałem, żebyśmy poczekali do wyników kontroli i wtedy podjęli ostateczne decyzje.
Ale decyzja została już podjęta.
Znaczy w sensie takim, że może nie tyle wrócić do tej decyzji, no co zobaczyć, czy zasadne było nasze stanowisko. My uważamy, że tak, bo z informacji, które krążą w mediach, wiemy, że w procesie szczepienia szczepionką zostały zaszczepione osoby, które nie były do tego uprawnione.
Ilu takich osób zostało zaszczepionych?
My wiemy o co najmniej dwóch.
Ale to pana koledzy, panie starosta. To pan burmistrz, pana kolega z Platformy.
Ale to, proszę pana, to są dwa takie elementy. Jeżeli ktoś jest moim kolegą, to jest jedna sprawa i zawsze z nim pozostanie, a zupełnie inną rzeczą jest skorzystanie z czegoś, do czego nie jest się uprawnionym. Myślę, że w tym... My wszyscy wiemy, że są deficyty w służbie zdrowia, tak? Że taki element, że ktoś poza kolejnością, czy korzysta z różnego typu udogodnień, tak się zdarza. Ale w tym konkretnym przypadku, w trakcie tych szczepień covidowych mieliśmy wszyscy nadzieję. My, państwo, lekarze, mieszkańcy, obywatele, że będziemy tutaj w tym przypadku równi. Mieliśmy nadzieję, że po prostu będzie tak jak na przykład w Ameryce, gdzie jeden ze słynnych reżyserów poleciał do Moskwy się szczepić, bo nie mógł się zaszczepić w swoim kraju. Nikt do tego nie dopuścił. I mieliśmy nadzieję, że tak będzie u nas.
Nie wiem, czy dobrze zrozumiałem. Pan mówi, że decyzję podjęliście na podstawie doniesień medialnych, tak?
Wie pan, my wiemy, że te osoby się zaszczepiły.
Czy są jakieś dokumenty, które...
Wiemy, że te osoby zostały zaszczepione.
Ale skąd państwo to wiecie?
Nawet z rozmów z tymi osobami.
Mhm. I no dobra, i one się zaszczepiły. Czy ktokolwiek sprawdził, czy one mogły się zaszczepić nawet w tej rozszerzonej grupie zero?
Nie mogły, sprawdziliśmy, ale nie mogły się zaszczepić.
No bo w
Dlaczego?
Te osoby nie mogły się zaszczepić.
szpitalu jest.
Dlaczego?
Ja nie wiem, jaką podstawę państwo podano. Żadna z tych osób w mojej ocenie nie kwalifikowała się do zaszczepienia.
Czy nie lepiej było poczekać do końca tej kontroli, wtedy podjąć decyzję?
Możliwe, że tak. Możliwe, że tak. Możliwe, że podjęliśmy to przedwcześnie, ale taka decyzja została podjęta.
Panie starosto, jedno pytanie, najważniejsze.
Proszę.
Jak pan starosta zamierza zgasić ten pożar? Przed chwilą byliśmy na konferencji w szpitalu i słyszeliśmy, jak cały zespół lekarskich, ponad 300 wypowiedzeń jest w tej chwili. Jak pan zamierza dalej zarządzać, prowadzić tą służbę zdrowia? Ta służba zdrowia staje na progu?
Więc ja na dzisiejszym spotkaniu, nie wiem, co było na spotkaniu ordynatorów i lekarzy z państwem, proponowałem o zastanowienie się, ochłonięcie i danie sobie, żebyśmy wszyscy sobie dali czas na przemyślenie tej rzeczy. Że nie możemy robić tak, że robimy zakładnikami mieszkańców tego powiatu. Nie może być tak, że lekarze, oczywiście może tak być, lekarze, którzy nie patrząc na swoich kolegów i swoje koleżanki, czyli salowe, pielęgniarki, mówią, że oni sobie znajdą pracę, oni sobie doskonale poradzą. Ale szpital jest rzeczą, powiem, i złożoną, i starosta, ten starosta, poprzedni też starostowie, nie wtrącali się do funkcjonowania szpitala. W takich kategoriach, że nigdy nie ingerowaliśmy, jak ma wyglądać praca szpitala. Jeśli chodzi o ordynatorów, zespoły lekarskie, tutaj się nic nie zmieni. W naszej ocenie powinno to pozostać tak, jak jest. Ewentualnie może powinny być jakieś modyfikacje, ale wynikające z przemyśleń samych lekarzy.
Ale mówi pan o przemyśleniach lekarzy, żeby nie zostawiali też współpracowników i pacjentów, ale równie dobrze można by zarzucić zarządowi to, że tą pochopną decyzją, może zbyt szybką, narazili po prostu powiat zgorzelecki na niebezpieczeństwo także zdrowia.
Ja nie chcę tutaj wdawać się w polemikę, ale teraz musimy się zastanowić, czy godzimy się na to, żeby szczepionki były dawane osobom, które są do tego nieuprawnione, czy też nie.
A nie przyjmuje pan tego tłumaczenia, że byli to jednak członkowie rodziny pracowników?
Wie Państwo, mnie nie przedstawiono takiego tłumaczenia. Mnie takiego tłumaczenia nie przedstawiono.
Ale panie starosto, bo przepraszam, ja tylko dopytam, bo słyszę, że na podstawie doniesień medialnych i mówi pan, że to w mediach było, że się zaszczepili poza kolejnością. W doniesieniach medialnych było też od razu to uzasadnienie, że to pan burmistrz choćby miał by być rodziną, czy był też w Radzie Społecznej przy szpitalu i to już pan mówi, że pan nie zna tych tłumaczeń.
Ale nie, proszę Pana.
To na jakiej podstawie, ja bym chciał konkretnie, na jakiej podstawie odwołano panią dyrektor?
Ale teraz powiem tak. Bycie członkiem Rady Społecznej, ja też jestem członkiem Rady Społecznej, nawet jej przewodniczącym. Ja nie uważałem za stosowne i nie mam uprawnienia do zaszczepienia się. Nie byłem, to się nie klasyfikuje w grupie 0. Szanowni Państwo, Państwo muszą wiedzieć, że to jest dość duże ograniczenie. Ta grupa jest stosunkowo wąska.
Ale w momencie, kiedy zostały dawki szczepionek, jest ten wymyk, że
Tak, o to chodzi.
To lepiej było je wyrzucić.
można rzeczywiście.
Zgodnie z rozporządzeniem z dnia 29 grudnia.
A mogę? Dobrze. Czy Państwo...
Panie starosto, lepiej było je wyrzucić?
Nie, pytanie, odpowiem. Czy Państwo uważają, że o godzinie 14 30 grudnia nie było możliwości już zaszczepienia nikogo innego? O 14 30 grudnia. Ja rozumiem o godzinie 16 czy 18 w Sylwestra.
Ale o godzinie 14 30 grudnia.
Czyli pan nie wierzy lekarzom w tą wersję?
Powiem tak, mam wątpliwości, bardzo poważne.
Trzeba zadać następne pytanie. Czy zatem ma pan wiedzę na ten temat, że ktoś 30 bądź 31 grudnia nie dostał szczepionki ze względu na te osoby, o których pan wie, z którymi pan rozmawiał, bo żadnych dokumentów na to nie ma?
Proszę. Więc ja odpowiem tak. W grupie 0 mieściło się jeszcze dość szeroka grupa osób, na przykład pensjonariuszy DPS-ów. Nikt się do nich nie zwrócił.
Pracownicy, pracownicy.
Nikt się do nich nie zwrócił o możliwość zaszczepienia.
Pensjonariusze DPS-u są szczepieni w późniejszym terminie.
Pracownicy.
Nie, nie. Pracownicy DPS-ów. Nikt w tym czasie nie zadzwonił, nie powiedział, mamy szczepionkę, proszę przyjedźcie, zaszczepcie się.
Czyli reasumując pana odpowiedź, można powiedzieć, że jakby państwa kolega powinien podać się również do dymisji, tak? Bo przez jego szczepionkę ktoś z pracowników DPS-u tej szczepionki nie dostał.
Ale proszę pana, dymisje, nie dymisje nie są przedmiotem tego. Te pytania proszę kierować do kogoś innego.
Jeszcze mam jeszcze jedno pytanie, czy, bo pan powiedział, że być może popełniliście błąd, czy pan się zamierza wycofać z tej decyzji, ponieważ czas jest do jutra, przynajmniej tak mówią lekarze, i poczekać do końca kontroli i wtedy podjąć wiążącą decyzję, żeby uspokoić środowisko, szpital, lekarzy.
Proponowaliśmy lekarzom o zachowanie pewnej wstrzemięźliwości. Na pewno będziemy czekali na wynik kontroli. Pod względem prawnym, przynajmniej w naszej ocenie, to, co się już zadziało, jest nieodwracalne, bo musielibyśmy ogłaszać drugi konkurs. Wprawdzie jest analiza, która mi trochę inaczej, ale jeszcze nie mieliśmy okazji jej dokładnie przejrzeć. Jak ją przejrzymy, będziemy wtedy w stanie odpowiedzieć na to pytanie.
A co państwo zrobią, gdy będą wyniki NFZ-u, że jednak tam wszystko poprawnie się zadziało ze szczepionkami?
No to będziemy musieli zastanowić, jak ten problem rozwiązać. Na ten moment będzie nam trudno znaleźć rozwiązanie, ale na pewno będziemy chcieli go rozwiązać ku obopólnemu jak gdyby zadowoleniu i nie, żeby nastąpił element krzywdzenia kogokolwiek.
Znaczy lekarze mówią wprost, wyjście jest tylko jedno.
Wie pan, każdy z nas mówi wiele rzeczy, tak? Ja mam nadzieję, że czas też powoduje, że jak gdyby emocje nam troszkę opadają. Mamy czas na pewną refleksję i mam nadzieję, że do wszystkich nas taka refleksja dotrze.
Panie starosto, to ja zapytam o tą refleksję. I bardzo często jestem tutaj w Zgorzelcu, obserwuję rozwój tego szpitala, obserwuję waszą pracę. I wie pan co, jakoś nie potrafię tego zrozumieć. 20 lat ciężkiej pracy tej kobiety. Umówmy się, że dyrektor, jakiś starosta to nie zupy pomidorowe, które się wszystkim mogą smakować lub też nie. Ale mówię konkretnie. 20 lat ciężkiej pracy. Szpital, który ma 1300 pracowników, 28 specjalistycznych oddziałów, jeden z najlepszych, Tak ja go widzę. I teraz pana starosty decyzja wątpliwa dla mnie. Więc moje pytanie brzmi, czy to było warto?
Wie pan, musimy ważyć też elementy takiego poczucia sprawiedliwości społecznej. Sprawiedliwości i poczucia tej sprawiedliwości, tak? I może nieraz warto poświęcić zdecydowanie wyższe dobro w imię tej sprawiedliwości. Ja powiem tak, szanowni państwo, na pewno będziemy się zastanawiali. Tak jak powiedziałem, mamy mieć przedstawioną analizę, którą zdobył pan doktor Wolski. Chcielibyśmy się z nią zapoznać i po wynikach kontroli będziemy podejmowali dalsze decyzje.
Ultimatum jest do jutra. Potem zaczyna się fala protestów z blokowaniem miasta. Dzisiaj mieliśmy próbkę tego.
Tak, blokowały tiry jednego z panów, który się zaszczepił. Także nie dziwię się. I tak może być. Ale czy dlatego, że ktoś, że coś takiego nastąpiło, to dlatego, że ktoś poleca swoim kierowcom jeździć po mieście, mamy dopuszczać do takich rzeczy? To jest pytanie, no to państwo jako media powinni też na to odpowiedzieć. Czy ktoś, kto jest naprawdę bardzo zamożnym człowiekiem, może wysłać tych tirów 200 na ulicę tego miasta, tak? On z tego tytułu może korzystać z jakichś przywilejów w tej sytuacji? Ja uważam, że nie. Jeżeli ktoś uważa, że tak, no to ja się z nim nie zgadzam.
Myślimy, że nie jesteśmy adresatami tego pytania z kolei.
Nie, okej, ale to jest pytanie do mediów.
Właśnie, tylko rozmawiamy o uważaniu cały czas jakimś, a my, bo mówimy cały czas o tym, co ktoś uważa.
To jest pytanie w jakiejś mierze... Proszę?
I rozumiem, że dla pana na przykład starosty to było, ta decyzja, to było nie do przyjęcia, że zaszczepiono na przykład pana burmistrza poza kolejnością. Natomiast nas bardziej w kwestii formalnej to interesuje, bo jakby tłumaczenie jest takie, że mógł jako rodzina.
Wie pan co?
Ze względu na wiek.
Nie, nie. Szanowni Państwo, no w mojej ocenie w pewnym momencie już się nie jest rodziną. Ja nie chcę wnikać w prywatne sprawy pana burmistrza. Jak państwo popatrzą do kodeksu rodzinnego czy cywilnego, to już się nie jest rodziną, szanowni państwo.
Panie starosto, to już oficjalny rozłam Zgorzeleckiej Platformy?
Nie, wie pan co, nie wiem. Nic na ten temat nie słyszałem, tak? Żeby w Platformie Zgorzeleckiej nastąpił jakiś rozłam, ale możliwe, że pan wie coś, czego ja nie wiem.
Co zatem, bo powiedział Pan wcześniej, że rozwiązanie będzie trudne z powrotem byłej Pani dyrektor na stanowisko.
Ale niemożliwe.
A takie jest jedyne stanowisko i żądanie całego szpitala.
W naszej ocenie prawnie jest to niezwykle trudne do przeprowadzenia, wręcz niemożliwe. Będziemy szukali jakiegoś rozwiązania.
A
Jeżeli nastąpi, jeżeli wyniki kontroli będą po prostu nie potwierdzą tych zarzutów.
Czy wówczas, jeżeli wyniki kontroli nie potwierdzą Państwa zarzutów, czy zarząd powiatu zgorzeleckiego poda się do dymisji?
Nie rozważaliśmy jeszcze takiej sytuacji. Pytanie jest dość ciekawe, zastanowimy się.
A czy w zarządzie powiatu byliście zgodni co do tej decyzji?
Tak.
Pan doktor Wolski powiedział, że będą prosić o mediację pana premiera, wojewodę oraz marszałka.
Pan doktor Wolski mówi bardzo wiele rzeczy. Naprawdę bardzo wiele rzeczy pan doktor Wolski mówi. Ja prosiłem pana doktora Wolskiego, żebyśmy naprawdę dali sobie 2 dni i się zastanowili. To było wczoraj. Od wczoraj pan Wolski organizuje konferencję za konferencją, wydaje oświadczenie za oświadczeniem. Trudno jest rozmawiać w takiej sytuacji. Naprawdę jest trudno rozmawiać.
No ale czy nie trzeba było rozmawiać wcześniej, aniżeli podjąć decyzję?
No ale chyba trzeba ponieść jakąś odpowiedzialność, tak, panie starosto?
Proszę?
Trzeba chyba ponieść jakąś odpowiedzialność decyzji, tak?
No, ponosi się.
No to nie możemy zwalać to na Wolskiego, prawda?
Ale nie, ja nie zwalam na Wolskiego, tylko mówię, jak podchodzimy do partnerów, z którymi się umawiamy na pewne rzeczy. Że dajemy sobie 2 dni na zastanowienie się, przemyślenie, może znalezienie jakiegoś rozwiązania i w tym czasie powstrzymujemy się od wszelkiego rodzaju deklaracji, wypowiedzi i tego typu spraw, tak?
Panie starosto, jeszcze dopytam, bo bardzo ważna sprawa, bo szpital zgorzelecki to nie tylko lecznica w samym Zgorzelcu. Do mnie zadzwoniło samorządowcy przerażeni sytuacją z Wlenia, Olszyny, z Gryfowa. Co będzie dalej z ich opieką zdrowotną, którą prowadził SPZOZ?
Więc powiem, na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że ona jest niezagrożona. Wydaje mi się.
A ja mam zupełnie inne informacje,
Ma pan prawo mieć inny sąd, inną informację.
że czują się ci ludzie zagrożeni, więc pytam pana starostę, czy tam będzie...
Nie, ja mówię o dwóch rzeczach, panie redaktorze. O tym, że oni się czują zagrożeni, to ja rozumiem. Ja, załóżmy na ten moment, zakładam, że pracownicy szpitala w Zgorzelcu mają tyle odpowiedzialności w sobie, że nie zostawią tej dużej masy ludzi bez opieki.
Ale pytanie jest, co państwo zrobią, jeżeli zostawią, tak?
No to dokładnie.
Tak zadeklarowali, powiedzmy, że to się stanie.
Odchodzą.
No to
I co wtedy? Czy macie jakiś już plan, jak rozwiązać?
jest też pytanie o odpowiedzialność zarządu.
Wie pan, odpowiemy tak, na pewno będziemy starali się zrekrutować nowe zespoły lekarskie. Taka sytuacja, jak Państwo wiedzą, była chyba w szpitalu na Borowskiej. Była podobna sytuacja.
To może jeszcze jedno ważne pytanie na koniec.
Dziękujemy.
No, Panie starosto, co jutro o 12 się wydarzy? Bo jakby jest stan ultimatum lekarza.
Jutro o 12, jeśli się nie mylę, mam spotkanie z ordynatorami wszystkimi szpitala, bo wczoraj mi się nie udało, bo zostali poinformowani, że nie wiem, niektórzy nie zostali poinformowani o tym, że spotkanie ze starostą zostało odwołane, tak? Powiem tak, będę rozmawiał, na pewno będę chciał łagodzić sytuację.
Czy Zarząd Powiatu Zgorzeleckiego prowadzi rozmowy z kandydatami na funkcję pełniącego obowiązki dyrektora Zgorzelskiego Szpitala?
Tak prowadzi.
Z iloma osobami?
Na ten moment jedną.
Na tym, czy ta osoba była w przyszłości związana ze Zgorzelskim Szpitalem?
Tak, nie.
Tak czy nie?
Nie, nie była związana.
Coś jeszcze? Dziękuję.
Proszę.